Witam, z tej strony jajap201. Dzisiaj powiem, jak najlepiej zacząć na trybie genblock, na serwerze INKMC i na końcu będzie mały konkursik. Otóż idąc na spawn, można, będąc najdokładniej o tu, można zakupić motykę i zarabiać oto w ten sposób. W dodatku zbieramy nam się tutaj siano. I żeby na przykład wam od razu się sprzedawało, można użyć komendy auto sell. I wtedy od razu będą się sprzedawały co jakiś czas. I ty. Przechodzimy do wyspy na kolejny sposób. Niestety nie mogłam znaleźć teraz żadnej wyspy, która posiada generatory tak zwane, takie dobrze widoczne, więc aktualnie wam tutaj wrzucam zdjęcie po prostu, jak te generatory wyglądają i wam szybko o nich wyjaśnię. Macie te takie generatory, nie wiem, może to być generator obsydianu, czy czegokolwiek, na przykład generator obsydianu teraz mówię. I ten generator obsydianu działa w ten sposób, że wyrzucają się z niego takie obsydianki małe i możecie to sprzedać. To nie wiem, po ile chodzą takie obsydianki małe, więc jakby <laughs> bardzo polecam generator obsa. No i jeszcze taki jeden mała ciekawostka. Powiedzmy, macie głód mały i nie macie jedzenia. Po co wam jedzenie z rangą szef, którą macie teraz w starcie przez to, żeby miały problem u INKMC techniczny? Wystarczy, że wpiszecie feed, macie głódek celusi. I teraz mały konkurs. Otóż osoba, jakby, która najlepiej potraktuje ten film i napisze swój nick w komentarzu, dostanie w skrócie, chodzi mi o nick Minecraft oczywiście, dostanie troszkę kaski, troszkę itów i w sumie wystąpi na odcinku. Będzie mogła sobie ze mną zagrać w Fortnite'a, w Robloxa, Minecrafta, w cokolwiek, w sumie co będzie chciała ta osoba.